Przełomowe odkrycie. Ten koktajl hamuje wszystkie mutacje wirusa. Badacze. To odkrycie daje nadzieję na walkę z COVID dziewiętnaście. Międzynarodowy zespół kierowany przez specjalistów z Washington University School of Medicine w Starszy Louis opisał odkrycie, które daje nadzieję na skuteczną walkę z koronawirusem. Naukowcy określili połączenie przeciwciał monoklonalnych, które hamują wszystkie mutacje SARS CoV dwa. W badaniach na komórkach naukowcy określili połączenie przeciwciał monoklonalnych, które hamują wszystkie mutacje koronawirusa. Zdaniem badaczy mikstura może być ważnym narzędziem kontroli pandemii COVID dziewiętnaście. Międzynarodowy zespół kierowany przez specjalistów z Washington University School of Medicine w Starszy Louis, na łamach pisma Nature Medicine, opisał odkrycie dające nadzieję na skuteczną walkę z COVID dziewiętnaście. Skąd większa skuteczność? W badaniach prowadzonych na komórkach naukowcy sprawdzili zdolność przeciwciał monoklonalnych to otrzymywane w laboratorium, jednakowe przeciwciała pochodzące jednego limfocytu oraz przeciwciał izolowanych z osocza zakażonych wcześniej osób do neutralizowania SARS CoV dwa, w tym wysoce zakaźnych wariantów pochodzących między innymi z Wielkiej Brytanii, Południowej Afryki czy Brazylii. Jak dotąd, zwracają uwagę badacze, większość przeciwciał monoklonalnych opracowanych do walki z COVID dziewiętnaście wykazywała ograniczoną skuteczność, szczególnie jeśli chodzi o szczepy noszące specyficzną mutację czterysta osiemdziesiąt cztery K, na tak zwany białku spike wirusa. Autorzy nowej publikacji odkryli jednak, że niektóre mieszanki przeciwciał, w tym opracowana przez zespół z Vanderbilt University Medical Center w U M C, zachowują pełną lub minimalnie zmniejszoną skuteczność w zwalczaniu różnych szczepów. Prawdopodobnie dzieje się tak dlatego, że łączą się one z białkiem spike w innym miejscu niż mniej skuteczne przeciwciała. Dwa przeciwciała. Nowe badanie pokazało jednocześnie wyraźnie ograniczone zwalczanie szczepów z mutacją E czterysta osiemdziesiąt cztery K przez przeciwciała obecne w osoczach osób zakażonych wcześniej wirusem oraz osób szczepionych. Ten wynik podkreśla znaczenie prac nad terapią niszczącą różne warianty koronawirusa. Badanie to wskazuje na wagę racjonalnie opracowanych koktajli przeciwciał, takich jak opracowany przez nas, mówi profesor James Crowe, dyrektor Vanderbilt Vaccine Center. Wybraliśmy dwa przeciwciała, aby stworzyć miksturę, która zapobiegnie ucieczce SARS CoV dwa. Na szczęście praca ta, a także kilka innych opublikowanych ostatnio badań wskazuje, że ochrona wywoływana odkrytymi przez nas przeciwciałami, testowanymi obecnie w sześciu różnych badaniach klinicznych trzeciej fazy, powinna obejmować wszystkie obecnie grożące nam warianty wirusa, podkreśla ekspert.